Cześć. To już ostatni dzień naszej portugalskiej podróży, wizyty w Algarve i takie małe podsumowanie. Zdecydowanie złapaliśmy trochę relaksu, zdecydowanie złapaliśmy słońca, odpoczynku, więc jest spoko, można wracać do codzienności, do obowiązków, do pracy. Ale z drugiej strony pewnie można by było zrobić taki wypad bardziej optymalnie. Bo tak jak posprawdzaliśmy, to za cenę taką jak tutaj mieliśmy pobyt, no to pewnie bylibyśmy w stanie wynająć dom, mieszkanie dla całej rodziny na cały miesiąc. I może to jest taka opcja. Oczywiście trzeba by było dopłacić sobie koszty podróży albo przyjechać samochodem, szczególnie jak się ma psa na taki długi okres. Na pewno trzeba by było uwzględnić koszty jedzenia. No ale wiadomo, jedzenie, no jak się mieszka w Polsce, w Warszawie, też kupuje się, też się je, też się przygotowuje, więc to jest koszt taki, powiedzmy, dosyć neutralny. A w zakresie all inclusive to my i tak tutaj za bardzo oprócz tego jedzenia to nie korzystaliśmy, żadnego alkoholu tam za bardzo nie spożywaliśmy, więc no tutaj taki koszt może był, powiedzmy, nadmiarowy względem tego, co można by było ogarnąć samemu. Ale też muszę Wam powiedzieć, Portugalia no to jest dla mnie taki kierunek numer jeden pod względem wakacyjnym, pod względem wypoczynku, pod względem widoków. Po prostu rewelacja, tak? Widziałem Grecję, widziałem dużo razy Włochy. Portugalia bije to wszystko na łeb, na szyję. Super. Polecam. A teraz idziemy na jeszcze jedną kolację. Ostatnią. No i jutro pakowanko i lecimy do Warszawy.